Patrzyłam, jak pociąg odjeżdża, zabierając ze sobą osobę, o której myślałam, że nigdy mnie nie opuści. Walizka w mojej ręce ważyła tonę, a pustka w mojej piersi była otchłanią. Porzucił mnie na stacji, bez słowa, bez pożegnania. W tym momencie rozpacz groziła, że mnie pochłonie, ale zamiast się rozpaść, coś we mnie zapłonęło. Iskra buntu, czysta, niezachwiana, a to, co zrobiłam później, zmieniło wszystko na zawsze. Nie uwierzysz, co się stało. Przenikliwy gwizd pociągu przeciął zimne powietrze na stacji, odrywając ostatnią nitkę nadziei, jaką jeszcze miałem. Zobaczyłem, jak jego oczy, te same oczy, które kiedyś obiecywały mi przyszłość, odwracają się od moich. Drzwi wagonu zamknęły się z głuchym łoskotem, a potem, w mgnieniu oka, zniknął. Zabrał ze sobą nie tylko swoją obecność, ale także mój spokój, moją godność i wszystkie plany, które wspólnie zrobiliśmy. Byłem tam, stojąc pośrodku chaosu zatłoczonego dworca kolejowego, z walizką, która wydawała się ważyć tonę i pustką w piersi, która groziła, że mnie połknie. Gule w gardle nie pozwalała mi krzyczeć, płakać, robić czegokolwiek innego niż odczuwać przeszywający ból zdrady. Przez sekundę, nieszczęśliwą, nieskończoną sekundę, myślałem, że zaraz się załamię. Że ugnie się pod ciężarem tego porzucenia i stanę się kolejną rozbitą statystyką. Ale potem coś we mnie pękło. Nie był to gniew ani smutek. To była zimna furia, cicha determinacja, która powstała z popiołów mojego upokorzenia. Podniosłam głowę, wbiłam wzrok w szlak pociągu, impulsywna decyzja mną zawładnęła. Nie będę ofiarą. Nie tym razem. Zamiast szukać taksówki lub innego schronienia, zrobiłam najbardziej nieoczekiwaną rzecz, jaką można sobie wyobrazić. Moja walizka, ciężka i pełna ubrań, które on, jak twierdził, kochał, stała się jedynie rekwizytem. Spojrzałam na tłum, na pośpieszne i obojętne twarze i zaczął się kształtować szalony plan. Otworzyłam walizkę, nie po to, żeby cokolwiek zabrać, ale żeby wszystko wyrzucić. Jeden po drugim moje rzeczy spadały na zakurzoną podłogę stacji. Bluzka, którą mi dał, książka, którą razem czytaliśmy, zdjęcia chwil, które teraz wydawały się kłamstwami. Ludzie zatrzymywali się, zszokowani, niektórzy ciekawi, inni wyraźnie nieswojo. Nie obchodziło mnie to. Z każdym upuszczonym elementem garderoby czułam o jeden ciężar mniej, o jeden łańcuch mniej. Kiedy walizka była pusta, zatrzasnąłem ją i z ironicznym uśmiechem na ustach wrzuciłem ją z całej siły do stojącego obok kosza na śmieci.
Metaliczny dźwięk rozbrzmiał na stacji, a cisza, która zapadła, była niemal namacalna. Kobieta w okularach, która patrzyła z otwartymi ustami, upuściła torbę z zakupami. W tym momencie podszedł do mnie mężczyzna w garniturze, który wyglądał, jakby wyszedł z okładki magazynu. Myślałem, że mnie zruga lub zadzwoni do ochrony. Zamiast tego wyciągnął rękę i powiedział, to było imponujące. Idealne na to, czego szukam. Byłem zdezorientowany. Przedstawił się jako Artur, reżyser niezależnego dokumentu o nieoczekiwanych reakcjach na chaos. Mój występ, jak to nazwał, był dokładnie tym, czego potrzebował na zakończenie swojego filmu. Nie zastanawiając się dwa razy, zgodziłem się. Co miałem do stracenia? To przypadkowe spotkanie otworzyło drzwi do świata, którego nigdy sobie nie wyobrażałem. Podczas kręcenia filmu, gdy opowiadałem swoją historię, ból porzucenia przekształcił się w potężną narrację. I to właśnie podczas jednej z tych rozmów wydarzyło się największe zaskoczenie ze wszystkich. Artur, niezwykle przenikliwy człowiek, wymienił nazwisko, nazwisko, które zmroziło mi krew w żyłach, nazwisko mojego byłego partnera. Okazało się, że Artur nie tylko go znał, ale mój były partner był również głównym inwestorem w innym projekcie, który rozwijał. Projekcie o podejrzanych schematach finansowych. Mój były partner, mężczyzna, który porzucił mnie na stacji, był zamieszany w coś o wiele większego i o wiele brudniejszego, niż mogłem sobie wyobrazić. To porzucenie nie dotyczyło mnie, ale jego ucieczki przed czymś. Mój udział w dokumencie nie tylko dał mi głos, ale także połączył mnie z siecią niespodziewanych ludzi. Inni rozmówcy w filmie, ludzie, którzy również przeszli przez sytuację zerwania i przezwyciężenia, stali się moimi przyjaciółmi i sojusznikami. Wśród nich był były prywatny detektyw, który po wysłuchaniu mojej historii i wzmianki o moim byłym partnerze, zaproponował, że sam przeprowadzi dochodzenie. Odkrył, że mój były partner nie tylko porzucił mnie, aby uciec od długów i problemów prawnych, ale że uciekł do innego kraju, pozostawiając za sobą ciąg bankructw i zrujnowanych żyć. To porzucenie na stacji nie było aktem osobistego tchórzostwa, ale wierzchołkiem góry lodowej o wiele większego planu. Wiadomość o dokumencie i sposób, w jaki ujawnił moją historię przezwyciężenia, wkrótce dotarły do uszu mojego byłego. On, który zniknął bez śladu, zaczął wysyłać rozpaczliwe wiadomości do Artura, prosząc, aby moje zeznania zostały wycięte z filmu.
Był przerażony. Ironia była okrutna. Mężczyzna, który mnie porzucił, teraz czuł się porzucony przez własną prywatność, obnażony przez moją odwagę. Nie odpowiedziałam na jego wiadomości. Moją zemstą nie była zemsta, ale wolność. Wolność, by już się nie przejmować, by iść naprzód z własną prawdą. Dziś, siedząc w moim nowym mieszkaniu z oszałamiającym widokiem na miasto, zdaję sobie sprawę z przemiany, jaką dało mi życie. Porzucenie na stacji, najbardziej bolesny moment mojego życia, było katalizatorem. To był impuls, którego potrzebowałam, aby się obudzić, uwolnić się od toksycznego związku i życia, które nie było moje. Dokument został wydany i odniósł ogromny sukces, otwierając drzwi do nowych możliwości i nowego celu. Nie jestem już porzuconą kobietą, ale kobietą, która powstała na nowo, która przemieniła ból w siłę, rozpacz w inspirację. Porzucił mnie na stacji, ale to, co zrobiłam później, uwolniło mnie i zmieniło wszystko na zawsze. I po raz pierwszy w życiu czuję się kompletna.